Jeszcze raz, bo startowałem jeszcze raz. 11, 12 do 1000. 89 pierwsze, przystanek w tej chwili przy Tesco na Pojezierskiej. Samochód Pojezierska Włókniarzy, samochód się położył na lewą stronę i nie jestem w stanie w ogóle podpompować ani podnieść do góry, tylko będzie tam powietrze. Ucieka powietrze z niego.
A jeszcze zmiana już jest, jeszcze nie?
Zmiana już jest!
Kierunek zajezdnia.
Patrz, komputer się wiesza, to jest to samo z komputerem jest problem.
To niech przepraszam, a mogą nam podstawić jakiś autobus, bo przecież będziemy czekać.
Będzie podstawiony rezerwowy autobus, proszę Państwa, jest uszkodzony.
Za ile?
No, wysyłają z tego, z zajezdni wyślą.
No dobrze, bo będziemy pół godziny tu czekać.
Ale przyjedzie jakiś autobus.
Ja nie mogę, proszę Państwa, jechać bez powietrza, bo ja będę bez hamulców. Ja nie będę, wie Pani, no to jest...
Ale możecie Państwo podziękować Zdanowskiej przy wyborach.
Się tam w ogóle.
Ja nie chodzi, że nie ruszy, tylko nie ma hamulców w samochodzie.
Ale gwarantuje pan nam, że podjedzie tu jakiś autobus.
O, to ja już się boję.
Wysyłana jest z MPK rezerwa w takiej sytuacji. Podjeżdża drugi autobus.
Przepraszam.